Cześć, witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku ze Skyhill. I tak, przy montażu pierwszego odcinka zauważyłem, że brakowało nam wejścia kluczu do 96, na 96 piętrze były drzwi, które nie mogliśmy otworzyć. Więc sobie zobaczymy tak. Czy tutaj możemy tak? Możemy do 95 zajechać i tak zrobimy. Podejdziemy wyżej i spróbujemy otworzyć. O, pięknie. Tyle starań, żeby potworka złapać. Aha, dobra, bo to mi wyłączyło. Ok. Celowanie 7 do 15. Użyjemy. Patrzcie, obydwa zadają 95%. Ciekawe, nie? Mamy rybkę. Rybka się przyda i dostaliśmy cukier, Zuckerberga. Tak z ciekawości, czy my możemy rybkę usmażyć możemy? Co to ma być? Co nam da? Aha, usmażenie da nam 22, czyli 7. Więc spoko. A czy z cukrem coś możemy zrobić? Dobra, ja na razie spróbuję sobie na tych 35 głodu przejechać. O nie! Ale chyba zrobiliśmy w ostatnim odcinku, tak mi się wydaje. Zrobiliśmy odtrutki. Jak to jest, że on zawsze wybucha? A czy ja mogę na przykład uciec teraz? Nie, nie mogę, dobra. Pudło, trafienie krytyczne, oczywiście zatrucie w standardzie. Ale mamy dwa antidota. Jedno antidotum użyte, dobra. Pusto i gruszka. Oczywiście nadgniła. Kluczy już nie mamy. Cegła, okej. Jeju, teraz zauważyłem, że my tak mało życia mamy, a ja sobie idę spokojnie. No tak. Chyba użyjemy tej apteczki. Pakiet medyczny maksymalny, nie ma co ryzykować. Już gościu wygląda dobrze. No i dostaliśmy antybiotyki. Antybiotyki dają 5 zdrowia, ale wiem, że coś można z antybiotykami zrobić. Środki przeciwbólowe z alkoholem. Więc okej, już mamy dwie rzeczy do craftu. Kapitan Wąs. Nienawidzę cię. Coraz dziwniejsze te stwory. 4, 6. On masz 41 życia. Zobaczymy tak. Za ósemkę. Mam dziwne wrażenie, że on też będzie wybuchał. Znowu weszło.
No nic, lecimy. Na razie się o dziwo nie mijał. 10. Dodatkowa tura. Spróbujemy. Pudło. 11, ładnie. No i teraz sobie jakiś tam, obojętnie jaki, wybierzemy pewny. Zwymiotował na nas, ale na szczęście nic się nie stało. Pusto, ok. Dostaliśmy piłę. Piła obrażenia 6-9, umiejętności strength do 7 by trzeba było podnieść i speed do 6. Prędkość, no to prędkość mamy. 6-9, no zobaczymy. Możemy spróbować przy następnym poziomie. Klej. Mamy dużo kleju. Pięterko 51. Jesteśmy prawie w połowie. Ja sobie zapiszę dla pewności, o ile dożyjemy, że na 51 piętrze potrzeba nam klucz. Dobra. Z tego co pamiętam, jeszcze kilka pomieszczeń minąłem. Chili, papryczka, ziarna kawy. Dobra, i co będziemy potrzebować? Przekładnie. Do naprawy bezpieczników potrzebuję. No musimy. 14, no. Jeżeli tu wejdę raz, stracę tak. Raz, dwa, trzy i do góry dwa. Dobra, spróbujemy. Ok, puściutko. Lecimy do góry. O, mamy 0 życia, 0 głodu. Powinien być głód na 100%. Ale wiadomo, o co chodzi. Dobra. Robimy sobie tak. No właśnie. Czy lepiej zrobić antidotum? O, apteczka 10. Dobra. Zrobimy sobie antidotum. Bandaże. I okej. Jeśli chodzi o pożywienie. O, ryba 30, ładnie, ładnie. Ryba z frytkami. I tu już nic nie możemy. Bardziej mnie teraz ciekawi ten crafting. Klucz. Byśmy musieli zrobić przekładnię. Żeby zrobić przekładnię, potrzebujemy kabel. Żeby zrobić kabel, potrzebujemy taśmę i drut. Żeby zrobić taśmę, potrzebujemy szmaty, której nie mamy. Drut możemy zrobić. Ile mamy tych złomów? 2. Dobra.
Zrobimy jeszcze jeden drut. No i szukamy taśmy izolacyjnej. Ja bym chętnie zrobił jakieś klucze. I okej, nagniła gruszka oczywiście. Głód, cukier jeszcze mamy. Ziarno kawy 7. A czy 7? Co ja patrzę, że widzę siódemkę w dwójce. No nieważne. Zobaczymy ziarna kawy. Aha, woda plus 100 i da nam kawę 12, spoko. Wodziankę pewnie gdzieś można złapać. Zjemy sobie. 30. No i trzeba liczyć, że coś w końcu fajnego złapiemy. 48 piętro. Ok, czyli piętro niżej niż byliśmy. Mamy tego typa. On jest delikatnie problematyczny, bo dużo życia ma. Fajnie to wchodzi. Pięknie. O dziwo nie minął się ani razu. Pudło. Spróbuję jeszcze raz. Dobrze. Ok, i kończymy. 93%. Poziomu nie ma. Dobra, mamy monetę. Dobra, pójdziemy w górę najpierw. Znowu ten kapitan. Jak będzie tak szło, to będziemy mieli problem. Dobrze, bo się minął. Tyle dobrze. 10 za dziesiątkę. Krytyczne jeszcze. Dobra. Jeszcze raz spróbujemy. Nie. Czy ja mogę użyć torby? Nie mogę. Dobrze, teraz licz dobrze. Policzymy na to. 5, 4. Nie! Moi drodzy. Mam nadzieję, że ja nie mogłem faktycznie tej apteczki. Mieliśmy 10, bandaż mieliśmy za dyszkę leczący. O nie. Nowe profity. Dobra, ja tak przeżywam, jakbym to ja zginął. Nowe profity, jakieś piórko, chyba jakieś antidotum i kij wie. 49 rozumiem, że to jest 49 piętro, na które dotarliśmy. Nowa gra. Zaczniemy, czemu by nie. Chciałbym to przejść na przykład na poziomie łatwym, a później spróbować na poziomie Trudnym. Bo to rozumiesz, jak się raz przejdzie, to już nic nowego tam nas nie spotka. Zobaczymy. Chciałbym to tylko przejść i zobaczymy. Dobra. Dostaliśmy tak. Uzależniony. Lata zabaw i pijaństwa zaczynają zbierać swoje żniwo. Jesteś odporny na trucizny, a nadgniłe jedzenie nie wpływa na ciebie, ale kiedy jesteś głodny, cierpisz na straszliwy zespół odstawienniczy i w każdej turze tracisz 5 razy więcej zdrowia. Czyli jeżeli byśmy... Czy jest to opłacalne? Z jednej strony powiem tak, szkoda, że nie wolno dwóch pasywnych. Mieliśmy tak, szał. Nigdy nie poddawasz, a żyjesz, przegrywają tylko twoi wrogowie. Zawsze uderzasz pierwszy. No to powiedzmy, to już nie jest aż takie dobre. Bulimia. Zawsze przykładałeś wagę do swojej wagi, teraz masz bulimię. W każdej turze wykorzystujesz tylko 50% jedzenia, ale uważaj, przy każdym posiłku masz 25% szansy, aby stracić tyle zdrowia, ile byś zyskał. To nie. Cholerne schody, diabelska sprawa. Na klatkach schodowych zadajesz o 50% mniej obrażeń, tego nie chcę. Cienias. Jesteś przyzwyczajony do luksusu, twój pokój jest najlepszy w całym mieście, zaczyna z łóżkiem na poziomie trzecim i drzwiami na poziomie trzecim. Niestety życie pod kloszem sprawiło, że jesteś mięczakiem i otrzymujesz to nie. Chyba wezmę uzależnionego albo totalny chaos, tylko sprawdzimy. Uważnie przeczesujesz każdy kąt i o dziwo zawsze coś znajdujesz, ale kto by to wszystko spamiętał. Co 10 tur <laughs> tracisz losowy przedmiot. Wydaje mi się, że to jest najmniej szkodliwe, więc weźmiemy uzależniony. I tu nie dostaliśmy nic. To było ciężkie czasy. Bardzo źle. Ciało nie poddaje się tak łatwo. Przez kolejnych 10 tur wykonujesz czynności bez straty punktów. Ok, jesteś gotowy na długą drogę do wyjścia. Masz wystarczająco dużo żywności. Aby to bym wziął. Apteczka spoko jest mała, ale kiedyś może ocalić ci życie. Przywraca 50 punktów zdrowia. To albo to weźmiemy. Inspiracja Eureka. Nie wiadomo skąd dostajesz modyfikację bazy. Oglądałeś wiele filmów szpiegowskich. Wytrychy to twoja specjalność i możesz otworzyć każde drzwi. Dobra, ja zaryzykuję jednak wytrychy. Wcześniej nie oglądaliśmy intra.
Came to this town for a couple of days on business.
Przyjechałem tu na kilka dni w interesach. Wyjazd miał być krótki.
It was a short trip, so why not spend a few days in style?
Więc postanowiłem znaleźć jakiś stylowy hotel. To chyba ci kapitanowie, co trafialiśmy na nich.
Your keys, just as you
Pańskie klucze, czeka na pana najlepszy apartament z doskonałym widokiem i najdoskonalszym systemem obrony biologicznej. Gdybyśmy nie trafili na setne piętro, tylko na drugie, to byśmy szybciutko zeszli z tego. Prawie już wygraliśmy wojnę. Konfederaci są zdesperowani. Konfederacji.
Always have to get worse.
Wie pan, najpierw musi być gorzej, żeby potem mogło być lepiej.
I just had no idea.
Oczywiście. Tylko nie wiedziałem, że będzie aż tak źle.
How bad.
Użyto w Nowej Europie. Prosimy o zachowanie spokoju i pozostanie w domach. Prosimy o włączenie systemów obrony biologicznej, a w przypadku ich braku o udanie się do najbliższego schronu biologicznego kobiety i dzieci. Drodzy goście, prosimy o pozostanie w pokojach.
Mhm.
I rushed to the phone. I tried everything.
Podbiegłem do telefonu, wszędzie dzwoniłem, policja 112, nawet obsługa hotelowa.
Police, 911, even hotel service.
Na zewnątrz działo się coś strasznego.
Something terrible was going on outside.
Gdy krzyki ucichły, słyszałem warczenie i odgłos rozrywanego ciała.
The screams ceased. All I heard was satisfied, hungry growling and the sound of flesh being torn apart.
A potem
And then I was hungry and eventually went outside.
byłem głodny i w końcu wyszedłem na zewnątrz. To był koszmar. Ale wolę, żeby zabił mnie jakiś mutant, niż jakbym miał umrzeć z głodu.
It was hell.
Ucieknę stąd.
But I'd rather be killed by a mutant than slowly starve to death. I still have hope. I'll make it out of here.
Okej, czyli tak wyglądało intro. Znaczniki akcji, w sumie mógłbym to już wyrzucić. I widzicie, taka ciekawostka, numer 6. <laughs> Mamy 4 już te kasety wideo. Możesz iść w dół. Zobaczymy plecaczek, co my tam mamy. Rozumiem, jak działa budowanie, to mi nie musisz mówić. A, plecaczek pusty. Zdrowie 100, głód 49. No, to mamy tak, że jedzenie nadgniłe nie wpływa na mnie i nie możemy być zatruci. I możemy wszystkie... Każde przejście z pomieszczenia do pomieszczenia powoduje jeden punkt głodu. No to wiem, dobra, bo już się wystraszyłem, że jakoś więcej. Pusto, pusto, pusto. Genialnie, 3 miejsca i wszystkie puste. Mamy nożyk i kij. 2, 3 i tak. Damy do jednej ręki nożyk, do drugiej damy kij. Kij potrzebuje... Co ty kij używasz? Umiejętność Dex, czyli zręczność. A nóż umiejętność speed. Fajnie by było, jakby dwie te same, dwie bronie używały tych samych umiejętności. Dobra, niepotrzebnie wziąłem tutorial. Miałem go wyłączyć, dobra. Dobra, weźmiemy tak. Czy ja sobie mogę broń użyć najpierw? Dobra, mamy kija. Ale kij jest słabszy, o dziwo. No tak, kij jest dużo słabszy. Dobra, zaryzykujemy. Pięknie. Doświadczonko. Pusto. Kola i pusto. Teraz mam możliwość otwierania wszystkich drzwi, więc fajnie. Cukier i rybka. Rybka jest fajna. I teraz tak. Ja sprawdzę, czy my możemy na tym poziomie craftingu zrobić w kuchni, podsmażyć rybę.
Nie możemy, właśnie. Musielibyśmy zrobić crafting numer 2. Pokój VIP, kuchnia poziom drugi. Potrzebujemy tak. A kij mamy i cegły. Tylko kurczę, szkoda mi tego kija. No ale chyba będziemy musieli go poświęcić. Bo chyba lepiej wolę tym nożem atakować. Zaryzykujemy. Pudło. Pięknie. Pięknie. 11 i coś. No oczywiście musiałem krytycznie strzelić, no bo czemu nie? Tak zaryzykujemy. Dobra. 27 doświadczenia i złom. Zepsute mleko. No i teraz patrzcie, zepsute mleko nic nam nie robi, tak? No, fajnie. Trochę znajdujemy zawsze tych przedmiotów zatrutych. Kiedy się stąd wydostanę? Ok. I teraz tak, chyba pójdę dalej, spróbuję iść w umiejętność speed, prędkość. A kij baseballowy, kawałek drewna, spoko, karta VIP. Apteczka, świetnie. Co to tu jest? Pietrucha, to sałatka, dla mnie to jest zamknięte. Ale my wzięliśmy umiejętność, że oglądałeś wiele filmów szpiegowskich, wytrychy to twoja specjalność i możesz otworzyć każde drzwi. Rozumiem, tylko ja myślałem, że my dostaniemy wytrych od razu. Dobra, ja sobie kartkę zmieniam, moi drodzy, z kluczami. Czyli teraz tak, wytrych byśmy musieli zdobyć. Mamy mop, czyli też poziom drugi by przydałoby się bronie. No okej, no. Szkoda, ja to troszkę zrozumiałem tak, że będziemy wszystkie drzwi. I znowu na 96 piętrze jest klucz. Ja sobie zapiszę. Pytanie, czy zawsze nie jest tak, że na tych samych piętrach są potrzebne klucze. Dobra, mamy jakiegoś boba budowniczego, oczywiście nóż kuchenny. No i próbujemy załatwić go. Jeden plus, że nie będziemy dostawać zatrucia, a to w tym późniejszym czasie trochę nam zabrało. Mamy alkohol, świetnie. Za chwilę będzie naprawa tego właśnie. No niestety musimy naprawić i stracić coś. Pusto. Kawałek drewna, no to może nie stracimy kija baseballowego. Cegły jeszcze nie posiadamy, możemy wytworzyć kij baseballowy. Powiedzcie mi, że nie możemy. Kija możemy, dobra. Kij i potrzebujemy cegły. Dobra.
Wcale tak dużo rzeczy tu nie znajdujemy takich. Później mieliśmy dużo materiału faktycznie. Wodzianka. Chciałem powiedzieć, że zrobimy z tego kawkę, bo mamy ziarna, ale to nie w tym podejściu, tylko w poprzednim. Dobra, kolejny. Lecimy no. 9,2. Mamy coś, żeby go tak zniszczyło w miarę? Tu byśmy mogli zaryzykować, ale raczej nie trafi. Znaczy trafi, ale nie zabije. Doświadczonko, kij, bandaże. Nagniła wiśnia, super. Teraz będziemy szukać nadgniłych rzeczy. Zdrowie, punktów zdrowia. Aha, 6 głodu tylko. Spoko. Wiecie, z każdym podejściem człowiek jest mądrzejszy. Mniej więcej da się to jakoś dobrze poukładać. Mamy apteczkę. Mamy zdrowia. Zdrowie spoko. W sumie jedynie teraz nam głód doskwiera. O, to jest ten, którego nie za bardzo przepadam. 49. Ja sprawdzę tak. Gdybyśmy broń zmienili, to wcale procentowo to się jakoś nie różni. Za mocno. Spróbujemy tak. Pięknie. 7-3. Dobrze, że on nie da jakiegoś krwawienia. Ziomek. No, ale krytyczne. Ale dobra, zdrowiem nie musimy się przejmować. Zdrowie mamy ok. Dobra, ryzyko. Udało się. Krew mutanta. Wycinek z gazety 1. Brutalnie zamordowano 5 osób, w tym dziecko. Policja zakłada, że to jest charakter pisma seryjnego mordercy i łączy tę tragedię z innym morderstwem sprzed 2 miesięcy. Podczas ataku użyto podobnej własnoręcznie wykonanej broni. Śledztwo utrudnia brak konkretnego motywu. Większość ekspertów podziela opinię, że morderca był psychicznie. Aha, czyli fragmenty nam zostają. Czyli nie mieliśmy fragmentu numer 1. A notatka z komputera jest. Okej, no ale przy tym podejściu nie mieliśmy żadnego komputera. Truskawka nie zgniła. O, coś nowego. Dobra, ja nie zauważam, że tu poziom. Dobra, kij baseballowy. Spróbujemy mu zwiększyć. On ma zręczność, tak? Dex, czyli zręczność. 2 razy i damy po jednym prędkość i celność. Nie wiem, czy nie lepiej nie powinno się iść w jedną umiejętność, wiecie, żeby wyeksponować nóż albo celność, bo celność to tam zawsze jest na propsie. Telefon dzwoni i to nie mój. Mandragora, czyli studio. New message from kumpel. Otwieramy. Spoko, jesteś? Chcesz się powłóczyć? 87. piętro, jakbyś zapomniał. Okej. Pamiętam, że ostatnio też coś było na którymś piętrze. A jak doszliśmy, to tam nie było nic. Mamy złom. Dobrze zdobyć trochę złomu.
Dobra, i teraz ryzyko takie. No musimy naprawić. Zostało nam 5, jeden punkt. Truskawkę i grzybki. Czy my możemy z tego coś zrobić fajnego? Możemy zrobić koktajl za 18, ale nie z grzybów, ani... Dobra, na razie grzyby zjemy tylko. Bob budowniczy. Atakujemy. No i jakimś pewniakiem. Mamy kawałek drewna. Wycinek z gazety 4. Jak do tej pory tylko jedna osoba przeżyła atak mordercy. Śledczy obecnie przesłuchują ofiarę, która cudem uniknęła śmierci. Policja nie wydała jeszcze publicznego oświadczenia, ale wstępne informacje potwierdzają, że morderca przejawia oznaki deprywacji sensorycznej oraz rzadkiego typu psychozy i nie zdaje sobie sprawy. No i coś mi się kojarzy ten fragment. Gazeta. Gdzie tu mamy tą gazetę, tak szczerze? Potargana gazeta. Wydrukowana notatka. Okej. Papryczka. Ten gościu coś mówił. Patrzcie, jak ja walczyłem, to mi się wydaje, że ostatnio nie miałem tego plecaka. Czy nie? Jak już zaatakowałem. Ta. Jak już zaatakujemy, to plecak znika. Dobrze, to przynajmniej tyle, że błędu nie popełniłem. Doświadczenie. I teraz tak. Po co ja to otwierałem? Jakiś plan miałem, ale zapomniałem. O, możemy zrobić sałatkę aż nową. Więc tak. Aha, chciałem zobaczyć, na jakim piętrze był ten gościu. Ale nie zobaczymy. Rozumiem, że to jakieś... Aha, bo to było tylko informacja w telefonie, ale chyba to było 87 piętro. Mamy łom, świetnie. Zauważyłem, że w tym podejściu jest bardzo mało tych takich dziwnych ludzi. Tych, wiecie, takich... I możemy tak, na 98, nie, 95 zrobimy. Wejdziemy sobie tutaj. Mamy łom, to możemy sobie w końcu otworzyć tutaj drzwi. Ale czekajcie, czekajcie. To ja go muszę wsadzić tu, tak? Łom, ale obrażenia zadaje. A łom daje dex na zręczność. Spoko, spoko, to spoko.
Czekajcie, bo ja tego nie rozumiem. Łom. Jak w filmach. Oglądałeś wiele filmów szpiegowskich? Wytrychy to twoja specjalność. Tak, Krzysztofku, Krzysztofku. Jednak łom to nie jest... To jest łom. A my potrzebujemy wytrych. Okej. No trudno. Weźmiemy może tak. Czego by mi nie było szkoda. Sałatkę. A możemy truskawkę zjeść. Sałatka owocowa, spoko. Zjemy sobie truskawkę albo mąkę. Czy mąka nam teraz jest w tej chwili do czegoś potrzebna? Nie. Więc zjemy jedną mąkę. Popatrzcie, można mąkę jeść. Wejdziemy tu. Mamy jakąś monetę? Nie mamy drobnych. Pokój VIP. Mamy tak, 2, 3 punkty jeszcze głodu. I zrobimy tak. Niestety rybki nie możemy podsmażyć. Możemy zrobić ten koktajl. 10, 7, a da nam to 9, 18. Patrzcie, jaka zamiana. Jeden więcej. Budowanie. Damy sałatkę jarzynową. 6, 11, mamy za to 13. Dobra. No i co? Coś jeszcze chciałem tutaj zrobić. Bronie. Mop nam nie jest potrzebny, bo nic nie będziemy myli. Tu na razie też nic. Pokój VIP. Chciałem zrobić poziom drugi kuchni i potrzebujemy cegły, której nie posiadamy. A czy cegłę możemy zrobić? Nie możemy. Mamy tylko kij, tak? Mamy tylko łóżko, nie chcemy. Warsztat też niekoniecznie. Kawałek drewna. Ale można by było, bo jeżeli gwoździe nie będą dużo nas kosztować. Dobra, możemy zrobić pewnie. Budowanie, pokój VIP może się przyda. Warsztat poziom drugi, budowanie. I w warsztacie numer drugim mamy co? Nie wiem, klucz nam doszedł, bo nie patrzyłem. Okej, chciałbym zrobić, ale to w przyszłości na pewno kuchnię poziom drugi, ale nie posiadamy cegły, więc na razie musimy sobie zjeść cokolwiek. Ale to już w następnym odcinku. W tym odcinku na tym skończymy, więc do zobaczenia i trzymajcie się.